Lekcja pierwsza. W tej lekcji dowiesz się m.in. jak zapytać o wskazaną rzecz oraz jak ją nazwać, jak podać nazwę kraju, jak wymówić długą samogłoskę, jak opisać kraj przy pomocy przymiotnika, jak stworzyć pytanie o rozstrzygnięcie oraz jak wymówić samogłoskę e i dowiesz się również, gdzie pada akcent w wyrazie. To, ten, ta po fińsku to tämä, tämä. E, pisane a z kropeczkami, to jest dźwięk między a i e. E. Jest po fińsku to on. On. To jak powiesz to jest? Tämä on. A co po fińsku to mikä. Mikä. To jak zapytasz, co to jest? Mikä tämä on? Finlandia po fińsku to Suomi. Suomi. To jest Finlandia. Tämä on Suomi. Kraj po fińsku to maa. Maa. Tutaj widzimy, że ma ma podwójną samogłoskę a, a podwójne samogłoski, identyczne samogłoski tworzą tak zwane samogłoski długie, które długo wymawiamy. Ma. To jak powiesz ten kraj? Tämä maa. To jak powiesz Finlandia to kraj, a powiemy Finlandia jest kraj. Suomi on maa. Język po fińsku to kieli. Kieli. I kieli oznacza zarówno język jako środek komunikacji oraz część ciała. To jak powiesz, to jest język? Tämä on kieli. Ten język. Tämä kieli.
A język fiński to będzie suomi albo suomen kieli. Czyli widzimy, że języki piszemy po pierwsze małą literą i można na dwa sposoby opisać język. Albo suomi i brzmi to tak samo jak nazwa kraju, pisane małą literą, albo suomen kieli i wtedy suomen oznacza fińskiego, czyli wyraz w przypadku genetywi, taki dopełniacz. To jak powiesz, to jest język fiński. Tämä on suomen kieli. Tu można też by było powiedzieć tämä on suomi, pisane małą literą, ale mogłoby to wprowadzić w błąd słuchacza i nie byłoby wiadomo, czy to chodzi o język, czy o kraj. Fiński to język. Suomi on kieli. Jaki, jaka, jakie, jakiego rodzaju, to po fińsku millainen. Millainen. Na to pytanie odpowiadamy z reguły przymiotnikiem. I jak widać, po polsku mamy różne rodzaje. Jaki, jaka, jakie, a po fińsku tylko millainen, a to dlatego, że w języku fińskim nie ma rodzajów gramatycznych. To jak zapytasz, jaka jest Finlandia? A zapytamy, jaka Finlandia jest? Millainen Suomi on? I tu można też wspomnieć, że akcent pada na pierwszą sylabę w języku fińskim. Millainen. Jakim krajem jest Finlandia? Millainen maa Suomi on? Piękny po fińsku to kaunis. Kaunis. Finlandia jest piękna. Suomi on kaunis. Kraj jest piękny. Maa on kaunis. Duży po fińsku to iso. Iso. Finlandia jest duża. Suomi on iso. Finlandia to duży kraj.
Suomi on iso maa. Ten kraj jest duży. Tämä maa on iso. Finlandia to piękny kraj. Suomi on kaunis maa. Tutaj dodam, że szyk zdania jest dosyć elastyczny i całkiem zbliżony do polskiego. Polska to Puola. Puola. To jak powiesz, Polska jest duża. Puola on iso. Polska jest piękna. Puola on kaunis. Polska to piękny kraj. Puola on kaunis maa. A jak zapytasz, co to za kraj? A powiemy, co kraj to jest? Mikä maa tämä on? To jest Polska. Tämä on Puola. Jest po fińsku było on. A żeby zapytać, czy jest, powiemy onko. Onko. Tutaj został doczepiony taki przyrostek ko, który dodajemy do wyrazów przy tworzeniu zdań o rozstrzygnięcie. Czyli po polsku to będzie pytanie, czy jest, czyli zaczynające się na czy. Na takie pytania z reguły odpowiadamy tak lub nie. I też trzeba pamiętać, żeby przesunąć ten wyraz z ko na pierwszą pozycję w zdaniu. To jak powiesz, to jest piękne? Tämä on kaunis. A jak zadasz pytanie, czy to jest piękne? Onko tämä kaunis? Czy to jest duże? Onko tämä iso? Czy Finlandia jest piękna? Onko Suomi kaunis?
Czy Polska jest piękna? Onko Puola kaunis? I tutaj trzeba dodać, że intonacja jest opadająca również w pytaniach. Czy Polska jest duża? Onko Puola iso? Czy ten kraj jest piękny? Onko tämä maa kaunis? Czy ten kraj jest duży? Onko tämä maa iso? Czy to jest Finlandia? Onko tämä Suomi? A teraz powtórzmy nowe słówka i zwroty z tej lekcji. Tämä. Mikä. On. Onko. Maa. Suomi. Puola. Kieli. Suomi. Suomen kieli. Millainen? Kaunis. Iso. A teraz posłuchaj krótkiego dialogu. Mikä tämä on? Tämä on Suomi. Suomi on maa. Millainen Suomi on? Suomi on kaunis. Onko Suomi iso? Suomi on iso.